Boże, Ojcze nasz, w opiece swej nas miej. Harcerskich serc drgnienia znasz, nam pomóc zawsze chciej. Wszak Ciebie i Ojczyznę miłując chcemy żyć. Harcerskich prawom życia dnia, wiernymi zawsze być. Boże, Ojcze nasz, w opiece swej nas miej. Harcerskich serc drgnienia znasz, nam pomóc zawsze chciej. Wszak Ciebie i Ojczyznę miłując chcemy żyć. Harcerskich prawom życia dnia, wiernymi zawsze być.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.